Elo ziomki, dzisiaj na zeszłym filmiku wspomniałem, że będzie filmik z dziewczynem oficjalem oczywiście, ale jak widać ten termin się wydłuża, a więc dzisiaj zrobimy filmik o jak znanych dla pewnie dziewczyn i bardzo lubianych unicornów, a jutro zrobimy dla fanów świnek morskich. A więc zaczynajmy unicorna. Zostawcie oczywiście lajka i suba, jeśli możecie dzwoneczek. Do rogu zawsze jest, powinna być Wam potrzebna linijka. Zróbcie bujną grzywę, jak uważacie. Nigdy nie zapomnijcie o rogu i o uszach. Przejdziemy później do kolorowania, ale pamiętajcie, każdy niech robi tak, jak chce. No to, że ja sobie tak zrobię na przykład takim kolorem. Czekajcie, przełożę trochę ekran dalej. No tutaj nic nie widzicie przy nogach. Sorry, że tak dziwnie nagrywam, ale wszystko jest nagrywane z tableta, więc... A więc tak, mamy już unicorn. Musimy dorysować mu kopyto. Żeński, jeśli to ma być dziewczyna. I tak, zrobiliśmy już rysunek. Teraz będziemy musieli go pokolorować. Jeśli ktoś chce i dla fanów mini unicornów, narysujemy też dziecko. Tak, mamy już mamkę i dziecko. Przechodźmy a więc do rysowania. Tutaj będzie potrzebny nam zestaw pełen różnych kredek, oczywiście. No my nie możemy przecież zrobić unicorna w jednym kolorze. Zacznijmy a więc od rogu. Róg będzie posiadał różne kolory barwne. Wy oczywiście robicie tak, jak wy chcecie. Ja robię w swoich barwach.
Kolory grzywy będą w różnych kolorach. No przepraszam, że wyjechałem za linię. Naprawdę. Ostatnio wrzucałem dużo filmików i zobaczyłem, że moja ilość wyświetleń i lajków się poprawiła, więc Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Johna Pieprza za Baby Dragona też daliście mu lajki. Yy, oczywiście nie sprawdzałem, co napisaliście, ale o, na temat, ale oczywiście nie z... Sorry, niezależnie od yy, ten, kto ładniej narysował, mam nadzieję, że spodobały Wam się obydwa rysunki. Możecie oczywiście unicornowi dać jakieś tam wzorki na y, tych, na brzuchu, tam jakieś te takie, wiecie, y, nie znam, znam się na koniach i na rolnictwie, ale na magii się nie znam do końca. Więc tam możecie robić mu wzorki, tam takie różne gwiazdki i te inne, co to tam się robi. Jeśli chcieliście, jeśli chcecie w następnym odcinku po ciesielu z oficjalem, czy przed nawet jakiś tam, nie wiem, różne tam jakieś, nie wiem, postaci z Gwiezdnych Wojen, z Hobbita, tam różne, to to piszcie w komentarzach, ja oczywiście postaram się to dla Was narysować. Dobra, unicorna mamy już prawie kończymy. Tutaj dokończę grzywka i kopyta. I tam dam też jej jakieś wzorki. Tutaj kopytko pokolorujcie na szaro. I tam tu zrobię jakąś kolorową gwiazdkę. Czekajcie, pomaluję ją na różowo. Tu mamy małego unicorna. O i go zresztą tam zrobię całego na różowo. Odmiana będzie. U, N, I, C, O, R, N. Unicorn. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Proszę, dajcie mi lajka czy suba. Dzięki. Żegnam Miłośnik Koni. Bu.